Na temat żyłek karpiowych można prowadzić długie dyskusje. Jak zwykle w takim przypadku możemy do wspólnego wniosku nie dojść, bo jedni wolą żyłki przezroczyste, kto inny żyłki zielone, albo też nawet żyłki czerwone, o oliwkowych nie wspominając. Oczywiście, czy to jest taka istotna rzecz, jaka jest żyłka? Wydawać by się mogło, że nie, ale jednak, bo żyłki służą do różnych celów, do dalekich rzutów, do tego, żeby były jak najbardziej odporne na przetarcie, albo żeby były jak najmniej widoczne w wodzie. Ale jest i jeszcze jedna cecha żyłki, która jest niezwykle istotna i cecha, którą omówię przy okazji nowych żyłek firmy Prologic. To Density Distance Carp Mono Hi-Vis Yellow. Tutaj na tym metalowym opakowaniu jest kilka ważnych informacji dotyczących tej właśnie żyłki. Ja tak przy okazji polecam metalowe opakowania. Raz, że są odporne na działanie różnych sił nieczystych, a poza tym doskonale zabezpieczają żyłkę przed promieniami słońca czy też powietrzem. Pierwsza rzecz, która od razu jest tutaj widoczna, na górze Fast Sink, szybko tonąca linka. Rzecz bardzo ważna, zwłaszcza przy dalekich rzutach czy dalekich wywózkach, kiedy chcemy oczywiście, żeby linka, żeby żyłka dotykała dna, żeby tonęła przede wszystkim, no bo nie ma nic gorszego niż pływająca żyłka na dalekich odległościach, o tym doskonale wiemy. High Vis Yellow to doskonale widoczna, mocno odbijająca się, że tak powiem, od promieni słonecznych żółta żyłka. Dlaczego żółta? O tym za chwilę. No i tutaj podstawowe informacje oczywiście o tym, co tutaj znajduje się w środku. 1000 metrów to są szpule 1000-metrowe, a więc spokojnie na dwa pełne kołowrotki Big Pit nam takie jedno opakowanie wystarczy. I w jakich średnicach? Tu mam dwie szpule 0,33, więc jak najbardziej uniwersalna żyłka. W drugiej szpuli 0,28 to świetna żyłka rzutowa. Jak musimy bardzo daleko rzucić, nie mamy zaczepów, to możemy używać, właśnie stosować taką żyłkę, która nam zdecydowanie dalej poleci niż ta 0,33. Natomiast oprócz tego jeszcze są żyłki 0,30 i 0,35, więc każdy może wybrać sobie średnicę żyłki, która mu najbardziej będzie odpowiadać. Zajrzyjmy teraz do środka.
Widać ten jaskrawy, żółty kolor. Przed laty, kiedy tego typu żyłki zaczęły się pojawiać w różnych takich właśnie, no może nie w kolorach fluo, bo ta trochę coś ma z fluo, to się mówiło, ależ nie, to się nie nadaje do niczego, to przecież widać jak żarówkę w wodzie. Wręcz przeciwnie, bo na przykład czerwone żyłki znakomicie ich barwa zanika pod wodą. Natomiast ta żółta żyłka ma to do siebie, że raz pod wodą jest bardzo słabo widoczna, ale za to znakomicie widoczna ponad wodą. I to jest dla nas informacja, że jeżeli łowimy w trudnych warunkach, wśród różnych zaczepów, czy na dalekich dystansach, kiedy płyniemy pontonem, żeby holować rybę i w czołówce mamy tę żyłkę, która się znakomicie będzie właśnie uwidaczniać dzięki odrobinie chociaż światła. Dzięki temu możemy kontrolować nasz zestaw w sposób absolutnie znakomity. Ten żółty kolor jest świetnie widoczny. Ja to testowałem wcześniej w plecionkach. Właśnie używam plecionek takich z częścią barwy żółtej. Nawet przy niewielkim oświetleniu to się znakomicie odcina i świetnie widać, w którym momencie linka wchodzi do wody, żeby uniknąć pewnych historii właśnie na wodzie, zaczepów, czy też wpłynięcia, no chociażby pontonem właśnie w swoją żyłkę, co czasami się zdarza w ciemności. Więc ten żółty kolor jest predysponowany właśnie przede wszystkim do tego. Żyłka 0,28, idealna do rzutów. Jakie właściwości musi mieć taka żyłka? No przede wszystkim musi być bardzo miękka. No wiadomo, że jak trzeba daleko rzucić, to sztywną żyłką sobie nie poradzimy. Ta jest mięciutka, to jest rzeczywiście znakomita linka do tego, żeby rzucać bardzo daleko. No i drugi parametr to jest rozciągliwość. Przy żyłkach sztywnych o małej rozciągliwości te rzuty dalekie są problematyczne. To ja wziąłem taki odcinek półmetrowy chociażby. Lekko to się rozciąga, więc myślę, że to jest rzeczywiście idealna żyłka do ekstremalnie dalekich rzutów. No spróbujmy w takim razie, czy ta żyłka jest tonąca. Rzeczywiście znakomicie bez obciążenia sama tonie, układa się na dnie. No i znakomicie widać odblask tutaj promieni słonecznych odbijających się o fakturę tej linki, jest znakomicie widoczna na powierzchni. Tak więc jeżeli ktoś nie ma awersji do kolorowych żyłek, to te żyłki Prologica mogą jak najbardziej sprawdzić się nad wodą. Jak mówiłem, zwłaszcza tam, gdzie trzeba daleko rzucić i tam, gdzie jest istotne, żeby mieć kontrolę nad linką wchodzącą do wody.